A on to se sam bierze do rączki chyba po prostu.
Nie, trzeba wsysać. Ja mam jakieś w ogóle sandały z czegoś zrobione.
A ja mam buty rozwalonej paluchy mi wystają.
Gdzie ty jesteś? Musimy się zobaczyć najpierw.
Nie widzę cię w ogóle.
Ale słyszę cię. W budynku, no.
O fuj. Dobra, pęd.
Dobra. Ja mogę wchłaniać, ale nie mam co jeszcze. <clears throat>
No i co dalej?
No i się...
Śmiertelny.
Musisz się tak odbijać cały czas. Jak to?
Nie umiem tego robić.
Próbuj. Oni już geny pewnie dwa wykręcą, zanim się ogarniemy.
No pęd. No ale on się wyłącza cały czas. Ja nie wiem, o co chodzi. Tutaj ich mam w małym dużo.
Tam są w ogóle wszyscy.
Bardzo.
Dajcie. Oni myślą, że killerów nie ma.
Dostała fęk. Nie, powiem ci, że dla mnie to jest ciężkie. Wait mi mówi, że mam mu nie robić.
On co może mówić. Dobra, chociaż jedno powieszenie.
Gdzie on jest?
Szybko mi się nabija te kulki, powiem ci szczerze. <clears throat> Muszę iść tam do ciebie te kulki.
Ale nie wiem, nie rozumiem, o co chodzi z tym pędem.
Musisz się odbić i biec dalej.
No i on się wyłączył. O co chodzi? Kurde, ciężkie to jest.
Nie, to trzeba coś przedłużać ten bieg jakoś. Na pewno się da. Coś... Ja mogę krwawą furię robić już i biegać szybko. Jak to się biega?
Jezu, ja mam takie stuny jak pielęgniara, wiesz? No biegniesz, nie?
Boże. To zrobiłem ją na raz.
Aha, w ten sposób, coś takiego. O Jezu, ciężkie, ciężkie, no.
Trudny.
Bo to trzeba przyciskami pomiędzy jakby, wiesz?
Przyciskami pomiędzy.
Mam jeden myszek i drugi i muszę wiedzieć kiedy co, wiesz? A dźwięk w ogóle tego, jak się ładuje, to jest jak dźwięk telewizora od tej,
No ja to wsysam i...
jak się włącza.
Ale mi zacięła gra.
Ale no właśnie chciałam powiedzieć, do 70 klatek mi zeszło. A ostatnio mi przy paletach, jak mnie ktoś zestunuje, to mi schodzi do jednej.
To nie dogonię jej tutaj, nie ma takiej opcji. Nara. Jeszcze pod paletem centralnie mi to zacięło, jak musiałem ją walnąć. Gówno.
Mhm, no właśnie. <clears throat> O, coś tam rozdupczyli.
Rób ten pęd.
No robię, no ale on...
Znaczy ja w sensie do mojego mówię.
Osze. Stun, zaś strzykawkę wziął. Ej, tu są dwie osoby się chowały za tym. Za murkiem, gdzie byliśmy.
Ej, ta on jest mocna.
Rozwaliłam paletę, jak biegłam.
Tam leży mi jedna. Czy ja ją będę widzieć, gdzie ona leży?
O Jezu, dostałam, patrz, gnojowa.
<clears throat> Ktoś ją podnosi chyba. No.
Jak to się robi dalej? Nie umiem. Kurde, nie umiem se nawrócić, żeby uderzyć, wiesz? Zaś dostałam z palety od gnojówy.
Uratował ją, ale bez mojego. Trudno.
No ona mnie stunuje cały czas. Nie wiem, jak to się robi.
Gdzie tam ona mi uciekła? Popróbuj sobie spokojnie, przecież nic się nie dzieje.
Nie umiem.
O, ona właśnie, no.
A co ona?
Uciekła mi.
O Jezu, dramat. 3 geny im zostały. Kisnie.
Dostałem fryj.
No idź. O, zrobiłam, dobra, okej.
W małym jestem.
Uderzyłam z pędu, okej.
Mam nadzieję, że nie dostanę z palety. Ktoś się czaska cały czas.
Nie wiem. Tak, słyszę to i właśnie zaczyna mnie to mega denerwować, bo się nie umiem skupić na tym, co robię. Bo on tak ma atak, ten pęd zwykły, odbijam się od czegoś i muszę kliknąć, żeby robił śmiertelny pęd, żeby mógł w czasie pędu uderzyć. O.
Ale widzisz, to ogarniasz.
Ale nie da się nie umie nim nawracać. Nie wiem, czy się da nim nawracać jak pielęgniarką.
Nawracać. Dobra, biegnę po mapie całej, zobaczymy, może kogoś napotkam. Leczą się na górce.
Jezus, serio? Zaś mi ten Dwight mówi, że nie. Gnój.
Najważniejsze, że ona ma umrzeć, bo mnie denerwuje brzydactwo.
Tak?
Boże, myślałem, że to surfa, to ty biegniesz tu.
Nacisłam, nie zdążyłam.
Marła, no i dobra, to już najważniejsze.
To słuchać na tą mapę, jak ja ryczę głośno?
Jest, jest, udało mi się. Uff. Boże. Ona, mhm.
No ale co to miało być? Chyba biegnę cały czas. Hello? No.
Słucham.
Boże! <laughs> Się zablokowałem w tobie!
<laughs> W miejscu biegnie.
Porażka. No ale dlaczego nie mogę uderzyć? A, bo się... A, takie coś.
Coś mi tu biega. Do małego.
Ale nie mogę go w ogóle... Coś jest źle.
Ciężko mi.
No, zablokowała. Nie wierzę w to. No.
A tutaj są znowu te dwie się chowają.
Coś było źle.
Co się dzieje?
Nie wiem, co to miało być. Nie mogłem nic zrobić postacią. Gana mi kończy tu.
Kurde.
<laughs> Hajna Tumberski. Ale gdzie on jest niby? Czemu go nie widać? Dawaj mi krewie. Teraz skończą ten gentom. Widzę ją.
Znowu mi z paletę pocisła, jeszcze mnie chciała oślepić.
Jeszcze latarką.
Mhm.
Nice.
No i masz swoje wydziwianki.
Wydziwianki.
Cudawianki.
Dobra, ja lecę po mapie.
Mhm.
No i dlaczego nie mogę uderzyć jej z tego pędu?
Oj.
Nie kumam.
Też, o Jezu, gen tu kończą. Też ten Dwight.
Powinienem móc ją uderzyć, a to się tak nie dzieje.
Ale że on nie chce uderzać, czy nie trafia se?
Nie wiem, było dobrze, teraz nagle, ale dostała, najważniejsze. Czyli mają dwa geny na skończenie tak naprawdę, niestety.
Też mi jakaś tu jeszcze ktoś tu płacze. Gdzie on jest? Nie widzę go tu. Aha, klatka się przestawi pewnie.
Nie, nie przestawia się klatka już.
No dzisiaj mi się przestawiały klatki chyba.
Tak?
No coś tak mi... Nie wiem.
No nie zauważyłem nigdy, żeby...
No może ktoś umarł po prostu i klatka zniknęła, nie?
Gena tu kończy Claudette. No na Hama skończy. No co za piścielec.
No patrz, prawie! Ona jest ranna. Lecę za nią gnojową. Uuu, fajna. Dostałam. Leży?
Mhm, weź się jak możesz.
No, a ty biegnij dalej. Masz hajnę?
Tak. <laughs>
Lecę tam.
Tu jest jakaś fęk. Dostała.
Okej.
Jezu, jak mnie okręciło ty, to...
Rozumiem.
Ja pierdolę. Nie wiem, gdzie ona jest. Wyłączyła... Bramę będą otwierać.
Mhm.
Bo jest po lewej stronie, kitra się w rogu.
No. Jezus. Nie, nie mogę tymi atakami tutaj robić.
No podnieś ją. Ona się wyleczyła, ta fęk, to jest chyba śmiech.
Znowu mnie... Tutaj nie otwierają bramy. A nie, są tutaj. Te dwie, co się cały czas chowają.
A, umarła.
Kurde, mam tutaj trzy osoby.
No, nie mogę biec szybko, niestety, ale idę. Biegnie ta Claudette, bo widzę ją.
To nie z małym jej nie złapię.
Słucham.
Nie dam rady jej tutaj nic zrobić.
No nie, nie, nie.
Jeszcze paleta tu jest.
Rzuciła mi ten kryształ szmatowiec. Nie dogonię jej, ona... Mhm. Tam jest brama otwarta?
Nie wiem, nie widzę. Nie mam bramy.
Okej.
Tam otwiera, kurde. Dostała.
Otwarte mają tam?
Nie. Próbowały otworzyć i gdzieś tutaj jedną uderzyłam, ale nie wiem, gdzie one zaś są. A tu są. Latają mi tutaj przy tej bramie.
Uciekaj stąd. Przysięgam, że dostaniesz w łeb.
Włas! Zamykam.
Okej.
Ale tutaj gdzieś była ta fęk, kurde no.
Nie widzę nikogo, powiem ci. O, włas mam kolejny. Leczyły się, wyleczyły się. Nie wiem, gdzie to one są. No tu ich nie ma przy bramie.
Tutaj też nie.
No to pewnie tam są.
Muszę czekać, aż mi się 5 strzykawek odnowi. Nie da się. Nawet jak 3 zostały, to się nie da.
One uciekną tą bramą drugą.
No, dostała raz, ale...
Okej. Dobra.
Nie było tak źle chyba, nie?
No, nie, spoko.
Boże, ciężki on jest. <clears throat>
Aha.
W moim przypadku.
Hejka.
Hej!
Ja gram Ghostem, ja nie umiem.
Ej!
Pierwszy raz gram.
Czemu ja... No, na padzie byś sobie mógł grać. Aha, bo gra jest znowu... Nie, dobra. Ona tak ryczała, jak tu byłam przed chwilą. Nic nie zmieniałam. Weszłam i po prostu nic nie słyszę.
A jak się wychylać ryjem?
Nie wiem. Tego nie wiem, bo ja na padzie. Co to było?
No słyszałem to też.
Kamień? Robi się nam te oznaczenie. Nie wiem, co to znaczy. Mam ich tutaj dużo. Zaraz mi gen skończą.
Boże, jakoś tak płynnie. Jezus! Dwie osoby dostały.
Ja bym się tutaj... Czemu te krzaki zrobili po niepoprzechodzone i nieprzelatywane topory?
Okej.
Fajna już u mnie jest. Tutaj mi zaraz...
Ona tu jest w krzakach i nie można jej walnąć, bo... Co to miało być?
No ale krzaki są nieklikiwalne. Znaczy nie da się...
Co to miało być do kurwy?
Gdzie ona jest?
Ciekawe, czy mi przepaletą przepierdoli ktoś.
W ogóle grałam dzisiaj jeden mecz <laughs> Anką.
No.
No i byłam z Nemezisem i Boże, taki biedny, grał chyba nim pierwszy raz synek, nie? Bo wszystkie haki ja robiłam, ale mało w ogóle złapaliśmy ludzi. I na koniec, jak staliśmy w bramie, to zombiaka mu tym <laughs> toporem zabiłam, przyszedł mi w ryja walnął.
Tak? No, tak zrobiłaś.
Jak hajna, no! A ja śmiałam się. Co to jest właśnie te oznaczenie? Z jakiego to jest tego?
Te czerwone punkty?
Tak.
No to, że ja im robię coś.
Mhm.
Przestań to robić. <laughs> Brakowało mi tego.
Kisnę. O Boże, nie, to jest... On odnawia paletę. On już jest botem.
Już drugą. Nie, nie jest.
Renato Lyla. No ale jaki gnój, no dwóch tych i on se robi ten?
Aha, no to tak.
Pięć tylko.
Czekaj, bo ja mogę jakoś ryj przechylać, ale nie wiem jak.
No musisz podejść do jakiejś zasłony. Zasłony? No wiesz, że musisz mieć zakąt to i tam powinno być napisane.
No. No okej.
Wejdź w tryb nabijania i dopiero wtedy, bo to mówiło, że szybciej się nabija on ileś.
Czekaj, prześladowanie. O, on się sam wychyla, jak jestem za rogiem. Dobra, okej.
Mam ich tutaj, leczą się.
No to biegnę.
Wrzuciła mi kamień. Jeszcze dostałam z palety. O nie. I jeszcze latarką mi robi. Carrington.
No to ten, co leżał? Nie ma innego chyba.
Tak. Robi mi znowu.
Jezu, czekaj, bo wieszam, nie mogę przyjść.
Co to jest zakładka tutaj? No dobra.
Idę, idę, ale idę, jeszcze goń go.
Na drzwi nie roz...
Nie po... A tu jest Carrington niebieski?
Tak.
No to tu mam go, jeszcze mi kuca.
Nie, ja mam go też. <laughs> Tych jest dwóch takich samych gnoi.
Ja mam dostał, co to ma znaczyć?
Zaraz mi tutaj gen skończą.
Masz przestanąć za to kucanie, Carrington.
Mi też tutaj robią. Mi mówi, że mam nie robić. Chyba śmiesznie jest.
Ja tu chyba coś widziałam. Serio?
Mhm.
Ja, dobra. Wsadź sobie w dupę ten kamień. Weź ją tam. Potraktuj odpowiednio.
Zrobiła mi bączka, ale tutaj za ścianą pod murem się... Ktoś kitra.
Nie mam tych, nie mam toporów. Jeszcze ta biegnie.
Ej, ja słyszę coś tu. No właśnie, ale tu, za rogiem. Gdzie on jest?
No to idź tam. <laughs> Ale jakieś ranne?
Uciekł już.
O Jezu, ona poszła na dół!
Nie no, stało się.
Teraz też.
No właśnie tak jak ostatnio. Nie, ona stała i się patrzyła, jak my ich bijemy, wiesz?
Aha. No to nie jest jakieś przedstawienie. Geny niekopane.
Nie, w ogóle oni genów nie zrobili nic.
Grzeczni. Pewnie się chowają po kątach.
Nie, bo po prostu sobie wpierdol troszeczkę.
Biega tam coś. Tobą.
Wykryli mnie gnoja. W małym będzie robić, to ja w małym sobie nie dam rady sam. I w małym jest Lyla, to bot, to olać go.
A ja jestem za tobą.
Wiem, słyszę.
Boże, to jak on chodzi, to jest po prostu niesamowite.
Ale ja słyszę, gdzie ona tutaj.
I tutaj jest Talita.
No właśnie.
I ten Steve znowu podnosi te palety.
Okej, dostała, no jest.
I znowu zrobił ten kamień gnój.
Ale jego to ja nie widzę już.
No bo on gdzieś tutaj, tu uciekł. Ślady gnój. Owe gnoje.
Umarła.
Zaś te Steve'y tu są. Oni są w dwójkę. Cały czas gnojki.
Nabić na raz. I tamta też jest na raz, biegająca legionka.
Ale gdzie?
No nie wiem, gdzieś uciekła tam, gdzie ty.
A, tutaj one są w małym, no to ja sobie mogę, wiesz co.
A to jest Kim Komora, no dobra.
Nie, tu jest ta...
Ja idę też, to już jestem.
Fęk jest tutaj, kwiatki. Któreś... Gdzie ona jest?
No i skończyła mi na Hamagana, co zaś.
A tutaj ją dopiero widzę.
Ona jeszcze była narażona tyle czasu.
No, a ty myślisz, co to, ile to czasu? Oż ty gnoju.
Ale skończyła ten gen, więc... Dobra, ja już tu też jestem, więc naraz ją.
No nie ten. Nie dam rady zniosę tu.
No z dwóch stron se...
No przecież była tu!
Mhm.
Co ty robisz?
Fajny.
Okay.
Tam widzę, zaś ten gnój coś kombinuje, zaś pewnie <laughs> na paletę zaś podnosi.
Robi coś, widzę też. Nie, chore.
Zaś się popluje.
Ale on tak na chama to specjalnie, żeby mi przepierdolić, tylko jak podejdę.
Tak, jeszcze se ucieka, nie? I tak jeszcze ci ucieknie, i tak ci ucieknie.
Mhm. Idę z tobą, żeby go dorwać. Do pod paletą tu ktoś chyba chodził, widziałem to.
No to on pewnie.
No, ale to jest Quentin akurat i Fenguwa.
Aha.
Przykro mi.
A on?
A on też tu jest.
Trzy tylko mi zostały, więc źle. <gasps> Tam jeszcze robi. No gnoju, wypieprzaj stąd.
Jest tu ktoś w ogóle?
Nie wiem, ja czasem myślę, że surf, a to ty łazisz.
Jest, widzę go.
No. O Jezu! Jak on w kolorze mapy.
Okej, dostał?
Tak, dostał, ale ja ogólnie w ścianę mnie ściągło. Isnę z tej animacji. Jezu, uwielbiam go. Tylko on taki malutki, nie? Przy mnie, ja taka niby Herod baba.
No strasznie.
Ale chodzisz taki hajniarz, nie? To... <laughs> I bole tak chodzą.
Kibola.
No, tacy źli, wiesz, co chcą pokazać, że zaraz dostaniesz w pierdol. <laughs>
Nie wiem, kto to jest kibol, wiesz?
No, ale nie wszyscy tacy są, tak? Mówię, tacy źli. Bo zaraz ktoś mi, bo ktoś powie, że obrażam.
Kibole to są kibole. Każdy kibol jest zły.
Co robisz mi?
Kibol to kibol, a tak jak kibic to kibic.
O ty kurwa gnoju.
Ale dostał, jest ranny.
Aha. No tak, ale jo, ode mnie nie dostał.
Nic nie widzę, jestem oślepiona to.
Dostanę pewnie z palety, tak? Czy nie?
Boże. Ale dostała.
Ale ja dostałam z palety, tak?
Ale ona dostała też w ryj.
Też? No, gnojuwa, tam coś robi.
A, Lyla robi pod murem. Chyba śmieszny jest.
No, to on to gnojek taki. Boże, ona przejeżdża po wszystkich paletach.
No to niech traci. Naraz ją.
Aha, zaś krzaki nie przetegowywane, mam dość. No ale jak surwem będę biegać, to też będę chciała przelecieć, a się okaże, że nie można, bo to są nieprzelatywane.
No tak. Ale bot wie, co ja robię, to ja go nie...
Czemu nie? Ten nie chce, żeby go bić.
Który?
Jezus, jak on się nazywa? Quentin Tarantino.
Czemu go nie bić niby? A co to, jakiś wyjątkowy?
No bo tak on mi coś chce pokazać. No okej, no to szybciutko. On pewnie chce, żeby kogoś innego bić.
No to zobacz, bo może nic nie robi cały mecz.
No ale kogo? No ale Quentin, ja nie mam tyle czasu.
Jak nie masz, masz właśnie hit.
Tu ktoś? 4 geny, no. No kogo? No kogo chcesz? Ja nie mam czasu. Tam? No mi
Jezu, no to on sam nie wie, Boże. Idę do niego też.
pokazuje, że tu.
Może faktycznie się chowa ktoś po, wiesz, kątach.
Nie wiem, on co teraz gena robi. Dobra.
No to ja nie kumam.
Może tego Lili gnoja chciał pokazać.
Lili?
No co? Ja mam gena kopać?
Po co?
Gen mi pokazuje, gdzie kto jest, ale nie ma.
Gdzie on jest, ciulas?
Tu.
No to zrób sam, masz zadanie, to rób, nara.
<laughs> Idziemy, ja idę z hajniarzem. <laughs> Przestań, szkoda, że ona nie może tak zrobić. Tu mam coś. Chowa się. Ale on ogólnie jest jedynym, który może tak kucać, nie?
No jeszcze świnia, nie?
Aha, gnojwa. Błąd. <gasps> Nie trafiłam?
On za tobą. Mhm.
Jezu, ja czasami się zepnę i myszkę naciskam. <laughs> To było mega. Jeszcze ta fęguwa z tymi kwiatkami by się przydało. Idę sobie po toporki.
No i został bot i oni we dwójkę i będą te już
Mhm. No to bot od razu pójdzie do włazu.
włazy, nie? Tak. Ale coś go w ogóle ściągnął.
Gdzie ten Quentin jest?
No pokazuje mi, że mam gonić Lylę, nie?
Aha. <laughs>
No małego Lyla. Uciekł.
Idę, idę. No, <laughs> że tak, że mam robić, kisnę. Ej, ja wyciągłam topór i on od razu zawrócił.
Rób mu.
No, a z tym co wariatem?
Nie wiem. Możemy mu pozwolić uciec, ale trzeba Feng zabić pierw.
A gdzie jest Feng? No to Feng pokazuj, gdzie jest.
No nie wiem. Włazy teraz, tak? No, to ona ucieknie pewnie szmata. Mam jeden właz.
Body blocking mi robi, no. Gdzie tam idziesz? Gdzie ona jest?
Mam drugi właz.
No, jednego. Mam.
Właz, tak?
Mhm.
No okej, no to tylko bramy. No to on niech ucieka, ona niech się wali na ryj.
Nie wiem, gdzie on jest. Zgubił się mi.
Mam 9 toporów niby, ale...
Idziesz tam do tamtej, to ja idę do tej.
To tutaj koło małego, ale nie widzę jej tutaj nigdzie. O Jezu, daleko te bramy są od siebie.
No trochę. Nikogo mi tu nie nabija.
No, otworzy.
Ach, walić ją. Trudno.
A on?
No jemu daliśmy, wiesz, tak z premedytacją, więc...
Gdzie on? Pokazał mi ją, ona jest tutaj.
Okej, idę. Widzę, no faktycznie. No włazem nie uciekł. Co ona se robi?
Oślepiła mnie.
Śmieszna jest chyba. Ty gnoju, ty.
No, powinna dostać.
Idź się, żeby bramę robił, a i Mori się je zrobi.
Ale uważaj, bo ona wstanie.
Wiem, ja stoję nad nią.
A gdzie on? On już uciekł.
To robię.
No, ale czekaj, a ja? Boże, jak to jest ohydne.
<laughs> Kisnę. Boże, zacięła się animacja.
On kiwa głową.
Zabij tylu ocalałych 1 na 1, nice.
Tak?